Witam w sobotę dziesiątego sierpnia. Działkowanie na ekranie. Ja już troszeczkę zrobiłam. Po dłuższym czasie nieobecności wszystko zarosło. Trzeba robić od nowa. O koszenie też wiadomo. Na razie zajęłam się pomidorkami, które wyglądają bosko. Już trochę popodcinałam od dołu, trochę przepazurkowałam. Ale postanowiłam się pochwalić, że co jak co, ale pomidorki mi obrodziły w tym roku. Czeka mnie kupa roboty. No tam mi nic nie wyszło. Także się biorę za robotę. Będę się odzywać w trakcie. A na razie pa. Jedno już ogarnięte. Patrzcie, ile pomidorków tam jest na krzaku. Ta kosiarka w tle to sąsiad. Teraz jeszcze koktajlowe zostały, a później biorę się za skrzynię. Koszenie na końcu. Też już przetrzebione, tyczki porobione. Ta skrzynia też już ogarnięta. Jeszcze później tylko było lekkie przekopanie. Chwila przerwy i biorę się za koszenie. O, tu już. Tam jeszcze nie. I jeszcze trochę z tyłu. I będzie pauzunia.